Dzień dobry, dzień dobry! <laughs> Kochani, dawno mnie nie było, ale z takim krótkim filmiczkiem już do Was biegnę. Ostatnio spotkałam się z takim stwierdzeniem, że jak jesteś od dziecka oceniany, poddawany osądowi, to w osobie, która właśnie jest przez rodzinę taka piętnowana, oceniana, bardzo odsuwana, to znaczy, że w tym małym człowieku jest potencjał do zmiany. Ludzie w większości, ponad 80% ludzi nie chce zmian w swoim życiu, nie chce wprowadzać. Ten brak zmian, to co było i żeby było tak jak było, z pokolenia na pokolenie jakby się powiela i kolejne pokolenia uczą się tego, co dziadek, babcia, prababcia, bo tak było, bo tak należy, bo tak wypada, bo tak trzeba, bo wszyscy tak robili, bo taka jest tradycja albo nasza kultura. I teraz, kiedy oni czują podskórnie, że przychodzisz człowieku na świat i będziesz teraz zmieniał cały to, co było w rodzie, to oni po prostu wtedy szaleją, wtedy właśnie zaczyna się negowanie, odsuwanie, ocenianie, osądzanie, wytykanie palcem i tak dalej, ponieważ oni czują, że zmiana jest nieuchronna. Kiedy to usłyszałam, Boże drogi, jak mi się oczy otworzyły, kurczę, to jest niesamowite. Bo część z Was, która właśnie wie, o czym mówię, mogła myśleć, że coś jest z Wami nie tak, co się takiego dzieje z Wami, albo kim Wy jesteście, dlaczego jesteście jacyś gorsi, że ktoś Was ocenia w rodzinie, ktoś Was odrzuca, ktoś buduje mur, albo w otoczeniu ktoś często też Was osądza właśnie. Dlaczego tak jest? Bo emanujecie energią zmiany. Fajnie, to był potencjał zmiany. Ja pierniczę, jak mi się oczy otworzyły. Ło, nie wiem, jak wy czujecie. Poczujcie to sobie, czy jak wasze ciała reagują, czy lekko, czy ciężko. Część z was nie będzie wiedziała, o czym mówię. A część może dostanie gęsiej skórki albo nie wiem co, przebiegną ciarki po lewej nodze. <laughs> Żartuję. Słuchajcie, to jest to, że nic z wami nie jest nie tak. Wszystko jest jak najbardziej w porządku. Jesteście tutaj, w tym czasie, nie przez przypadek, bo przypadków nie ma. Jesteście właśnie tutaj teraz po to, żeby tych zmian dokonać, żeby transformować nie tylko siebie, nie tylko planetę, ale również cały ród, całe rody, również wstecz. Tak, może być jeszcze lepiej. <laughs> I z tym was zostawiam do przemyślenia, pomyślenia, Pokomplentowania. <laughs> Jakie trudne słowo. Ostatnio bardzo lubię trudne słowa, a to zdrowych, wesołych świąt Wam życzę. Dużo przemyśleń, wspaniałych spotkań z rodziną i z przyjaciółmi. Cześć, pa!